To miło, że wpadliście na chwilę. Opowiem wam dzisiaj o wydarzeniu z czasów I wojny światowej, złośliwie zwanym Bitwą o wyspę May lub manewrami wokół wyspy May. To wstydliwy epizod historii brytyjskiej Royal Navy, którym Anglicy nie lubią się chwalić. A niektóre wątki tej historii ujrzały światło dzienne dopiero w roku 1994 ubiegłego wieku, po ponad 7 dekadach od tamtych wydarzeń, gdy umarli już wszyscy, którzy brali w nich udział. W głębokiej zatoce Firth of Forth, na jej północnym brzegu, leży miasteczko Rosyth, a w nim znajduje się baza Royal Navy. To właśnie tam podczas II wojny światowej stacjonowały polskie okręty Orzeł, Wilk, Błyskawica, Burza i Grom. U wejścia do zatoki znajduje się natomiast niewielka wyspa May. Majowa wyspa, bo tak moglibyśmy przetłumaczyć jej nazwę, ma 1,5 kilometra długości, pół kilometra szerokości, jest płaska i bezdrzewna, a dostępu do jej wnętrza bronią klify. Dziś wyspa jest rezerwatem ornitologicznym, a jedynymi ludźmi, którzy ją odwiedzają, są miłośnicy ptaków i fotografii przyrodniczej oraz ekipa konserwująca latarnię morską. Głównymi bohaterami tych wydarzeń stały się okręty podwodne klasy K, dlatego też dwa słowa o nich. Doktryna taktyczna brytyjskiej floty uważała okręty podwodne za normalne jednostki, od których oczekiwano, że dotrzymają kroku okrętom flagowym. Jednak jednostki z silnikiem diesla nie były w stanie tego dokonać i w rezultacie opracowano okręty klasy K o napędzie parowym. Jak na owe czasy były to duże jednostki o długości 103 metrów, mogące pływać z prędkością do 24 węzłów, czyli 44 km na godzinę. Jednak jako klasa borykały się z wieloma problemami technicznymi i wkrótce zyskały przydomek K jak Calamity, czyli nieszczęście, lub dosadniej K jak Killers, czyli zabójcy. Nic dziwnego. Na 18 zbudowanych jednostek 6 zatonęło, powodując śmierć wielu marynarzy, przy czym żadne z owych zatonięć nie nastąpiło w wyniku działań wroga.
K-13 zatonął podczas prób morskich, K-1 i K-4 zderzyły się u wybrzeży Danii. K-5 zatonął podczas pozorowanej bitwy na Zatoce Biskajskiej, później okazało się, że przekroczył dopuszczalną głębokość zanurzenia. K-15 zatonął w porcie w Portsmouth, K-16 i K-11 zostały uwięzione na dnie otwartego jeziora morskiego Gare Loch w Szkocji, ale załogom po kilku godzinach udało się wydostać na powierzchnię. K-4 osiadł na mieliźnie i dłuższy czas nie udawało się go ściągnąć. O kolejnych wypadkach będzie mowa za chwilę. Tylko jeden okręt klasy K walczył z niemieckim ubotem, próbując go staranować, ponieważ jego torpeda nie odpaliła. K-7 salwował się ucieczką z dużą prędkością i to uratowało zarówno okręt, jak i jego załogę. 31 stycznia 1918 roku o godzinie 18:30 około 40 okrętów wojennych pod dowództwem wiceadmirała Sir Hugh Evan Thomasa opuściło Rosyth. Ich celem miały być wspólne manewry floty ze Scapa Flow na Orkadach i floty z Rosyth pod kryptonimem EC-1. Po podniesieniu kotwic cała flota rozwinęła szyk liniowy o długości prawie 28 km. Kolumnę otwierał Courageous, a za nim Ithuriel na czele pięciu okrętów 13. Flotylli Okrętów Podwodnych K-11, K-17, K-14, K-12 i K-22. Następnie płynęła eskadra krążowników liniowych Australia, New Zealand, Indomitable i Inflexible ze swymi niszczycielami. Po nich 12. flotylla okrętów podwodnych składająca się z czterech jednostek K4, K3, K6 i K7, prowadzona przez krążownik Fearless. A kolumnę zamykały trzy pancerniki Param, Warspite i Valiant. Początkowa prędkość okrętów wynosiła 16 węzłów, ale po minięciu wyspy May Evan Thomas rozkazał zwiększyć prędkość do 22 węzłów. Wszystkie okręty płynęły jeden za drugim w odstępie około 370 metrów. Dla ochrony przed niemieckimi okrętami podwodnymi obowiązywało zaciemnienie i cisza radiowa. Jedynym światłem na okręcie było niebieskie światło rufowe, na które miał się kierować następny okręt w kolumnie. Noc była jasna, choć księżyc jeszcze nie wzszedł, a samo morze było stosunkowo spokojne. Gdy jednostka flagowa minęła wyspę May, na morze zeszła mgła.
Z okrętów 13. Flotylli okrętów podwodnych w pewnej chwili zauważono światła dwóch trałowców zbliżających się do kolumny. Aż nieprawdopodobnym wydaje się fakt, że 8 uzbrojonych trałowców poszukiwało min w tamtym rejonie, zupełnie nie zdając sobie sprawy z tego, że w morze będzie wychodzić tak wiele okrętów. Flotylla okrętów także nic o trałowcach nie wiedziała. Gwałtownie zmieniono kurs, by uniknąć zderzenia i w tym momencie zablokował się ster okrętu podwodnego K-14, który szedł jako trzeci. Okręt gwałtownie zmienił kurs w lewo i mocno zredukował prędkość, a za nim reszta flotylli, która kierowała się na rufowe światło poprzednika. Gdy po 6 minutach udało się odblokować ster, K-14 próbował wrócić do szyku. Jednak kolejny okręt, K-22, we mgle stracił z oczu resztę flotylli i zderzył się z K-14. Uderzenie nastąpiło w lewą burtę tuż za dziobowym przedziałem torpedowym, odcinając część dziobu. Woda wdarła się do środka, natychmiast topiąc dwóch członków załogi, ale szybka akcja usuwania szkód podjęta przez kapitana uratowała okręt przed zatonięciem. Obie jednostki znajdowały się w poważnej sytuacji. K-22 miał zalane dwa przednie przedziały, a K-14 miał uszkodzony dziób i groziło mu zatonięcie. Okręty zatrzymały się i ostrożnie rozdzieliły, podczas gdy reszta flotylli, nieświadoma tego, co się stało, przyspieszyła i ruszyła w morze. Złamano zakaz zaciemnienia i ciszy w eterze i choć okręty sygnalizowały radiem, choć błyskały aldisami, a ludzie na mostkach strzelali flarami, aby ostrzec inne okręty, 25 minut po pierwszym zderzeniu Inflexible wbił się w kadłub K-22. Jakimś cudem zarówno K-22, jak i K-14 wciąż utrzymywały się na wodzie. Ithuriel, który dostrzegł sygnały wzywania pomocy, zawrócił, by ratować ludzi. Kilka razy musiał zmieniać kurs, aby ominąć krążowniki oraz pozostałe okręty 13. flotylli K-11, K-12 i K-17. Tymczasem do wyspy May zbliżała się druga grupa okrętów podwodnych z 12. flotylli, podążając za okrętem Fearless i innymi krążownikami liniowymi. O 20:30 Fearless z prędkością 21 węzłów uderzył w K-17 tuż przed kioskiem. Okręt zatonął w ciągu 8 minut. Załodze na szczęście udało się wyskoczyć do lodowatej wody.
Na pokładzie K4 usłyszano syreny, którymi Fearless sygnalizował, że się zatrzymał. K4 zatrzymał się również, ale okręty z tyłu już nie. K3 ledwo ominął K4 i zatrzymał się kilkadziesiąt metrów dalej, ale K6 nie udało się uniknąć kolizji i staranował K4, prawie przecinając go na pół. Poważnie uszkodzony K4 zatonął wraz z całą 48-osobową załogą. Tonąc, jeszcze został dodatkowo uderzony przez K7. W tym momencie nieświadoma niczego piąta eskadra bojowa, złożona z trzech pancerników i ich niszczycieli, przeszła przez obszar katastrofy, dosłownie rozjeżdżając ludzi walczących o życie w wodzie. Z 56 marynarzy przebywających w wodzie przeżyło 9, z których jeden zmarł później w szpitalu z powodu ran zadanych śrubą okrętową. W ciągu 75 minut zatonęły dwa okręty podwodne, a trzy zostały poważnie uszkodzone. W bitwie o May zginęło 104 marynarzy. 55 na K4, 47 na K17 i 2 na K14. Jedna osoba zmarła później w szpitalu. K14 został później doholowany do portu. Pospiesznie zwołany sąd wojskowy rozpoczął pracę 5 lutego 1918 roku i obradował przez 5 dni. Największą część winy przypisano dowódcy 13. Eskadry Okrętów Podwodnych Lerowi, który dowodził okrętem Ithuriel. W mniejszym stopniu winę przypisywano dowódcom okrętów podwodnych. Sąd zalecił także postawienie Lera przed sądem wojennym. Jednak kapitanowi nie udowodniono winy za utratę K7. Zarówno śledztwo, jak i sąd wojenny zostały utajnione, a wiele informacji ujawniono dopiero w 1994 roku, kiedy wszyscy uczestnicy tamtych wydarzeń już nie żyli. 84 lata później, 31 stycznia 2002 roku, w porcie Anstruther, który leży naprzeciw wyspy May, odsłonięto obelisk z tablicą upamiętniającą wydarzenia z czasów I wojny światowej. Co roku, w rocznicę bitwy o wyspę May, Stowarzyszenie Submariners organizuje okolicznościową uroczystość. Za tydzień opowiem Wam o porwaniu, do jakiego doszło przez przypadek, gdy włoski statek pasażerski Achille Lauro został porwany przez czterech terrorystów z Organizacji Wyzwolenia Palestyny. Zapraszam i do usłyszenia.